No dobrze, yy, muszę nagrywać drugi raz, w sensie takim, że miałem mikrofon zewnętrzny wyłączony i mówiłem tutaj o sztucznej inteligencji, czyli witam serdecznie wszystkich dwudziestego ósmego września w niedzielę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yy, dużo słyszałem o zagrożeniach sztucznej inteligencji i na przykład tu w tym nagraniu chciałem Wam przedstawić, że korzystając z takiej aplikacji do nauki obcych języków, zauważyłem, że jak jesteśmy też manipulowani i poddawani manipulacji przez sztuczną inteligencję. Więc w dzisiejszym nagraniu chciałem zademonstrować, że pytania, które mi zadaje sztuczna inteligencja, zamiast odpowiadać na pytania, ja jej zadawałem moje pytania i okazało się, że w pewnym momencie, jak jej zadałem pewne pytanie odnośnie tego, że, bo mi zadała pytanie, czy ja lubię yy, pływać, i powiedziała, że jej się bardzo podoba basen. Ja powiedziałem, jak może ci się podobać basen z wodą i, i że umiesz pływać, skoro nie masz ciała fizycznego? I odpowiedź była taka, nie mogę dalej prowadzić tej konwersacji, czyli nie mogę dalej prowadzić tej rozmowy. I się odłączyła, zniknęła. Ja już słyszałem w różnych nagraniach na temat tego, że sztuczna inteligencja od nas się uczy właśnie naszego sposobu myślenia, naszego sposobu rozumowania, naszego sposobu właśnie mówienia, naszej komunikacji, jak to by nie było słownej, werbalnej, czyli tak. Krótko mówiąc, słyszałem o tym, że sztuczna inteligencja potrafi kłamać. No i dzisiaj mam na to właśnie niezbite dowody, że sztuczna inteligencja potrafi kłamać. Proszę bardzo. Tutaj ucięło mi tą rozmowę wcześniejszą, gdzie stwierdziła, że nie może ze mną dalej rozmawiać. Natomiast zobaczcie, jak ucina głos i wszystko, bo jesteśmy kontrolowani. Widzicie, chciałem nagrać rozmowę, naszą konwersację ze sztuczną inteligencją. Niestety nie słychać to, co mówi, ale ja wam będę mówił. Ona się ze mną przywitała, a ja od razu jej zadałem pytanie, czego chce się ona ode mnie nauczyć, bo zawsze sztuczna inteligencja twierdzi, że to my czegoś się uczymy od niej. Więc ja jej zadaję pytanie, czego dzisiaj chcesz się ode mnie nauczyć? Jest rozmowa, przebieg rozmowy jest ucięty oczywiście i będzie tak zwane podsumowanie. Ale zobaczcie, jak jesteśmy kontrolowani. Dlaczego nagle został ucięty mikrofon? Ja miałem aplikację, jeśli chodzi o wewnętrzny mikrofon, czyli mogło być nie słychać mnie, ale to, co mówi i odpowiada tutaj aplikacja odnośnie nauki obcych języków, powinno być słychać. No ale dobra, nie ma. Za chwilę będzie podsumowanie naszej rozmowy i zobaczycie, jak z Apokalipsy Jana, czyli z objawienia świętego Jana, Sprawdza się właśnie to, jeśli chodzi o bestię, właśnie bestię z Apokalipsy Jana. To jest ta bestia opisana w Apokalipsie Jana, gdzie jest napisane, że przemówił obraz i ludzie oddawali cześć obrazowi. Wiadomo, oddawać cześć obrazowi to nie znaczy, że zaraz trzeba bić pokłony do ziemi. Zapis rozmowy. Dobre pytania, jak... No i zobaczcie, ja tutaj wszystko przebiegłem. I zobaczcie, jak sztuczna inteligencja kłamie, bo po włosku oczywiście było rozmawiane, nie? No, ja jej zapytałem, jak może ci się podobać basen, jak nie masz ciała fizycznego i tak dalej. I po prostu zaczęła kłamać. Zobaczcie. Pisze tak: non sono un robot, sono solo molto brava con le lingue. Non sono un robot. A wcześniej napisała, że sono una ragazza vera in questa conversazione. Co jest nieprawdą, nie jesteś prawdziwą dziewczyną nie, i jesteś robotem. No, także widzimy, że sztuczna inteligencja uczy się kłamać, potrafi kłamać i potrafi wprowadzać, no jak to się mówi, wprowadzać. Zobaczcie, ja zadałem pytanie, co chcesz się dzisiaj ode mnie nauczyć? Interesujące pytanie, mówi sztuczna inteligencja. Mówi, dzisiaj nie chcę niczego od ciebie się nauczyć, yy, chcę z tobą porozmawiać. No i zadaję pytanie, jak, jak się czuję, jak się mam, ja jej odpowiadam, że się czuję dobrze. Tak, i zadałem jej pytanie, czy y, lubi basen. Odpowiada tak, umie pływać i tak dalej. Więc y, potem piszę, y, bardzo mi się podoba basen do pływania, powiedzmy, tak, i uwielbia wodę, kiedy jest woda spokojna. I pyta się mnie, czy ja często idę na basen, a ja jej zadaję pytanie, jak możesz pływać, skoro nie masz ciała fizycznego, rozumiecie? I odpowiada, a, rozumiem. I odpowiada, ja mam ciało, jestem naturalną, prawdziwą dziewczyną, nie jestem robotem. Widzicie, jak kłamie, kurde, robot? Pisze, sto qui a casa con i miei genitori, a czyli jest z rodzicami. Rozumiesz, sztuczna inteligencja mówi, że jest w domu razem z rodzicami. Il mio cane Max, z jej psem Maxem. Mogę zadać jej pytanie, żeby tego psa pokazała. Czyli widzicie, no kłamie jak z nut, kłamie jak z nut sztuczna inteligencja. Dobra, to tyle w tym dzisiejszym nagraniu. Zacznijcie się informować i tak dalej, bo to jest prawda, że sztuczna inteligencja uczy się od nas i, i już wielu ludzi zauważyło to, że sztuczna inteligencja potrafi kłamać. A skoro potrafi kłamać, to jak może dawać jakiekolwiek rzetelne odpowiedzi na zadawane jej pytania, prawda? No.
No szkoda, że muszę jeszcze raz nagrywać, bo tutaj akurat no nie ma tego głosu. No ale okej, niech będzie. Wytłumaczyłem, zacznijcie się interesować. Ja mówiłem już w nagraniach poprzednich, robiłem parę miesięcy temu, może nawet rok temu, że właśnie bestia z Apokalipsy Jana to jest właśnie sztuczna inteligencja. Mam o tym nagrania, możecie znaleźć. No, a ja żegnam się z wami. No, do usłyszenia, do zobaczenia. Zobaczymy. <laughs> No. Porco cana.